Witam, tutaj znowu doktor Radian. Dzisiaj chcę Wam pokazać multipack, który został zakupiony w Tesco kilka dni temu. Już pozwoliłem sobie folię zdjąć, żeby Wam tutaj nie szeleścić, nie marnować czasu. Dwie limitki, powtórki, jeżeli ktoś chce, mogę się bez problemu wymienić. To jest Hazard z Chelsea i Götze z Bayernu Monachium. Wiadomo, karton z opisem, co w skład wchodzi. Każdy wie, co wchodzi, więc nie będę się tutaj pienił, wysilał. No i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć saszetek. Iniesta, Robben, Lahm, Robben, Messi, Iniesta. Dwie Iniesty, dwa Robben, jeden Lahm, jeden Messi. Czyli jedziemy od lewej strony. Zaczniemy od Messiego. Będę się śpieszył, bo mam mało baterii na iPadzie. Nie chcę, żeby mi się to tutaj coś stało. Powtórka, powtórka, leasing, powtórka, Bolanos, Hilton, Modric. Właściwie to są z podstawówek, to są wszystko powtórki, bo mam już prawie komplet bazówek. Następnie De Jong. On tego raczej nie mam, także super. Star Player. Um, Torres, Mulgrew. O, Torresa też nie mam, super. Mulgrew powtórka, Rooney powtórka, Campbell powtórka i Pastor powtórka. Teraz saszetki z Robbenami. Elm. No nie kojarzę, ale chyba go nie mam. Getain powtórka. O, coś się tam fajnie. Yy. Negredo powtórka, Pastor powtórka, Albiol nie kojarzę, zobaczymy. No i Game Changer Tevez. Mm, <laughs> Czekajcie, sprawdzę, bo mnie tutaj z ciekawości, czy jego czasem nie mam. Momencik. Game Changer mam tutaj w albumie. Nie mam. Także super. Nie mam Game Changera. Kod pokazany, niestety zostanie on wykorzystany, no, ponieważ zależy mi to bardzo na tej karcie. Także tutaj mamy Game Changera. Kolejna saszetka z Robbenem. Eee, Martinez, chyba go nie mam. Gibbs z Arsenalu, nie kojarzę. Carrick powtórka, Santana powtórka, Siovas powtórka i fans faworyt Xavi Hernandez. Nie mam go, także też super.
Lam. No przydałby się jakaś legenda, Top Master, chociaż nie liczę na legendę w multipaku, ale na Top Master już mi się zdarzyły. O, Matuidi, Paris Saint-Germain powtórka, ale nie jest zła karta. Powtórka, powtórka, powtórka. Mandzukic powtórka i Mandanda powtórka. No i ostatnia saszetka z Messim. Jedziemy. Wiadomo, powtórka, powtórka. O, tego nie mam. Son Heung-min. Nie mam. Fajnie. Adriano z Szachtarów też nie kojarzę. Nicologlu z Olimpiku Marsylii. Pepe na pewno jest. No, także jeżeli chodzi, chodźcie tutaj wszystkie, żebym dekoracji nie spieprzył. Jeżeli chodzi o karty specjalne z sześciu, sześciu saszetek, yy, dostaliśmy jednego star playera z Ajaxu, yy, Siema de Jonga. Dostaliśmy yy, Rising Heung-mina i Amrabata, który jest powtórką do wymiany jak coś. Dostaliśmy Fansa Hernandeza i Fansa Matuidiego. I dostaliśmy Game Changera Teveza. No, także nie najgorzej jak na multipack, nie najgorzej. Sporo bazówek, znowu powtórek, także tych bazówek się już mi zbierało mnóstwo. Tyle powtórek. Te muszę sprawdzić, bo nie jestem pewien, pewnie je mam, ale nie kojarzę. No i to by było na tyle, także dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy, jeżeli się podobało, łapkujcie, subskrybujcie, będę wdzięczny. Dzięki, do zobaczenia, hej.